Chciałbyś jeszcze wrócić do Hollywood?
Oczywiście, że tak, no ja już mam kupione bilety.
Prywatnie, czy coś się szykuje?
Nie, jednak polecę liniami państwowymi. <laughs>
Będziesz zwiedzał, czy jednak pojawisz się na jakimś planie?
To znaczy, pewne rzeczy się tam rozpoczęły u mnie, pewne rzeczy zatrzymały się ze względów wiadomych. Natomiast ja jestem raczej dobrej myśli i też cieszę się z tego, że mogę tutaj dużo pracować w Polsce i gdzieś rozwijać swoje marzenia i swoje skrzydła. Jeżeli chodzi o tamto miejsce i tamten gdzieś tam świat, to jak najbardziej chcę wrócić i zawodowo, i prywatnie, bo to jest miejsce, które naprawdę potrafi ci dać, tak, dodać skrzydeł albo po prostu pokazać ci, jak nimi ruszać i jak nimi latać.
Dodać skrzydeł.